Dzień dobry. Jarmark Dominikański. No oczywiście, że będę. Albo no oczywiście, że właśnie jestem. Nie wiem, kiedy Państwo to oglądają. Na Jarmarku Dominikańskim od kilkunastu lat. Jestem, będę, nie planuję zmieniać planów. Miejsce czasami trochę zmienia mi się. Nie z mojej winy. No więc będę, tylko proszę pamiętać kiedy. Czwartki, piątki i soboty. Czwartki, piątki i soboty. Gdy te dni występują w kupie, <laughs> zespolone, to wtedy jestem. Proszę mnie nie szukać w niedzielę, bo ja w niedzielę nigdy nie pracuję, tylko sobie do kościoła idę rano, a potem odpoczywam. Więc czwartki, piątki i soboty. A w poniedziałek jeszcze mnie nie ma, we wtorek jeszcze mnie, w środę jeszcze nie. Czwartki, piątki i soboty. Gdzie? Przy Bramie Straganiarskiej nad Motławą, czyli jest przewiewnie, woda za moimi plecami, statki pływają, ludzie chodzą i tak dalej. Nie na długiej w tym roku, na długiej proszę mnie nie szukać. Może wygram ponownie z miastem drobny konflikt, wtedy Państwu to ogłoszę osobno, ale na razie nad Motławą, stoisko numer trzydzieści naprzeciwko Bramy Straganiarskiej. I co tam, co tam pan, co pan, proszę pana, co pan tam robi? No ja w zasadzie stoję. Książki moje podpisuję. Można przynieść z domu. Nie ma żadnego obowiązku, że ona musi być z jarmarku. Można z księgarni, można sobie gdzieś kupić tanio i przyjemnie, albo pożyczyć z biblioteki. Podpiszę, pod warunkiem, że moje, cudzych nie lubię podpisywać. Można pogadać sobie chwilę, jak kolejka za bardzo nie napiera, rano jest trochę mniejsza, to warto przyjść sobie rano, jak ktoś chce troszkę dłużej porozmawiać z panem Cejrowskim. No i rąsia, zawsze jest rąsia jeszcze. Bardzo lubię te spotkania z państwem. I dlatego one są <laughs> czwartki, piątki i soboty, bo jakby były trochę dłużej, to może bym przestał lubić, bo bym się zużył. Proszę przychodzić na jarmark dominikański czwartki, piątki i soboty od dziewiątej do osiemnastej. Jestem. I poza przerwą na koronkę o godzinie piętnastej, to jest krótka przerwa, żadnych innych nie robię. Nie schodzę ze stoiska, nie, no przepraszam, poszedł na śniadanie. U mnie nie ma takich rzeczy, że poszedł na śniadanie. Przyszedł przygotowany, wychodzi, jak już zrobił wszystko. Bye!